Cześć, dziś jesteśmy u Marka w Woli Radziszowskiej, u którego wykonywaliśmy instalację wodno-kanalizacyjną, ogrzewanie podłogowe, przygotówkę pod klimę, rekuperację z rekuperatorem marki Valox oraz jego regulacją, montaż kotłowni gazowej, którą widzimy za plecami, z kotłem Bosch oraz sterowaniem góra-dół. Cześć Marek, czy mógłbyś powiedzieć kilka słów o naszej współpracy? Jak się współpracowało, czy chłopaki wykonali swoje prace podczas danych etapów rzetelnie i jaka jest twoja opinia na temat naszej firmy?
Więc tak, współpraca przebiegała w zasadzie wzorcowo. Jesteśmy na etapie, w którym już mieszkamy w domu, więc no najbardziej jestem zadowolony z tego, że to wszystko działa, że nie ma żadnych problemów z instalacjami. Jeżeli chodzi o przebieg montażu tych instalacji, no to nie mam żadnych zastrzeżeń. Wszystko było w porządku. Najbardziej sobie w sumie cenię to, że można było się do ciebie dodzwonić, że ten kontakt był super. Nie było z tym żadnych problemów. I co mogę więcej powiedzieć? No super, jestem zadowolony.
Super. Dzięki, Marek, za opinię i do zobaczenia na serwisie.
Dzięki.